Jedziemy. Na razie jakby na dzień dzisiejszy nie ma paniki, tak, bo rundę jesienną zaczęliśmy tak samo jak rundę wiosenną, czyli status quo, można powiedzieć, tak. Jeden punkt i porażka. No na pewno jakby mecz z Zagłębiem Lubin był może w naszym wykonaniu słaby, tak, i tak jak były głosy, że ten punkt trzeba uszanować, tak mecz z Widzewem był totalną różnicą, tak? Bo niby dobrze graliśmy, a punktów żeśmy nie przywieźli. I no cóż, mieliśmy z trenerem poważną rozmowę, także myślę, że meczu z Polonią Bytom to my będziemy się tym razem cieszyli z 3 punktów. Przy każdej bramce straconej można się inaczej zachować, tak? Zachowałem się tak, jak się zachowałem, straciliśmy bramkę, no cóż, no. <laughs> Szale goryczy trzeba przełknąć i trzeba żyć dalej, tak? Dobrego zawodnika poznaje się po tym, że czy się podniesie po takiej bramce, czy nie, także no cóż, no, takie bramki się zdarzają, nie pierwsza, nie ostatnia i podejrzewam nie pierwszy, nie ostatni bramkarz, który dostał taką bramkę, także nie robię z tego tragedii. Normalnie trenuję w ciągu tygodnia sumiennie i przygotowuję się do kolejnego meczu. Klub sportowy jest podobny do każdego innego zakładu pracy, tak? Pracownicy przychodzą i pracownicy odchodzą. Tak było też i z Nikolą, także jeśli my mielibyśmy, nie wiem, martwić się, czy może za mocno powiedziane rozpaczać, tak? Przy odejściu Nikoli, to nie powinniśmy się w tą piłkę bawić, tak? Bo tak jak powiedziałem, każdy jest kowalem swojego losu i każdy wybiera to miejsce pracy, gdzie mu jest najlepiej. Nikola wybrał tak, a nie inaczej. I tak jak wcześniej mówiłem, to jego decyzję trzeba uszanować, a czas po prostu nie stoi, czas biegnie dalej i uważam, że w zespole Korona Kielce są odpowiednie osoby, które Nikolę mogą zastąpić.
Tak, nie jest to osobą anonimową, w iluś tam klubach już w Polsce był. Także paru chłopaków przychodząc do Korony Kielce już znał. No cóż, no, zastał taką, a nie inną sytuację i każdy walczy o swój ogródek, tak? Ja walczę o swój ogródek, a on walczy o swój, no i rywalizacja na pewno jest zdrowa, nie ma żadnych jakichś tam, nie wiem, podkopywania dołków, taką mam nadzieję, ja w każdym razie takich dołków nie kopię pod nikim. Także, no cóż, no, trener wybiera tak, a nie inaczej i trzeba tę decyzję trenera uszanować. Ja też przychodząc do Korony Kielce byłem skazany na pozycję drugiego bramkarza, ale ciężko sumienną pracą, no, wdrapałem się do pierwszej jedenastki. Myślę, że tak. No, ma przede wszystkim warunki i teraz tylko jest kwestia głowy, tak? Czy ta głowa podoła obciążeniom i czy po prostu się nie poprzestawia, tak? Jeżeli będzie pracował sumiennie, tak jak do tej pory, no to myślę, że będą z niego ludzie. Znaczy, szczerze mówiąc, nie mam kontaktów, bo będąc w Koronie Kielce nasze kontakty ograniczały się jedynie do kontaktów w szatni, tak? I na boisku. Kontakty były to można nawet to nazwać, może przyjacielskie za dużo powiedziane, tak? Ale bardzo dobre. Między nami nie było żadnych animozji, ale żeby tak, nie wiem, poza klubem to naszych kontaktów już tak żeśmy nie utrzymywali. W 100% piłka zaczęła mnie cieszyć po ukończeniu 30 roku życia i jest to na dzień dzisiejszy 100% prawda, tak? Wychodząc na każdy inny trening, czerpię z tego przyjemność i robię to, co lubię i jeszcze mi za to płacą, tak? Także cóż więcej oczekiwać od życia. A czy chciałbym zostać? Na dzień dzisiejszy czuję się w Koronie bardzo dobrze i nie planuję, nie tyle, że nie planuję, co nie chodzą żadne mi myśli po głowach, żeby ten klub opuścić. Jest to klub, któremu naprawdę bardzo niewiele brakuje do tego, żeby być jednym z topowych klubów, jeśli nie w Polsce, to nawet i w Europie. Tak? Widać, że miasto, które jest właścicielem klubu, naprawdę z dnia na dzień widać, że próbuje, aby ten klub rósł w siłę, tak? Nie tylko sportowo, ale również i medialnie. I myślę, że dzień taki nastanie w niedługiej przyszłości, że naprawdę ci kibice będą się cieszyli z meczów międzynarodowych, nie tylko kontrolnych, ale również i takich oficjalnych.